Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Natalia. Dzisiaj przychodzę do Was z pełną skarbonką, szybką kasą i słówkami. Mam tutaj losiki za 42 zł. Chyba. <laughs> Chyba tak. No i co? Mam nadzieję, że wrzucę ten odcinek jakoś w święta. Jeżeli się nie uda, no to będzie po świętach. Byłam sobie u dziewczyn, troszeczkę ich kupiłam. Zobaczymy, co uda się tutaj wykreślić. No i co? Zaczniemy sobie od... One są praktycznie jeden po drugim. Zobaczcie, 35,25, 35,19. Więc no, mam nadzieję, że cokolwiek tutaj uda się znaleźć. A jeżeli nie, no to trudno. Ale jakaś tam dwójka mi się rzuciła w oczy. A, no, to ten, w tym pierwszym mi się dwójka rzuciła w oczy, także nie przedłużając, zaczynamy, mówię, wkład 42 zł i zobaczymy. Tutaj już mamy dwójeczkę, więc jeszcze 4 dyszki by się przydało odzyskać, no ale wiecie jak jest. Na cuda też nie będę tutaj liczyć. Kolejny losik, szybka kasa i tutaj szukamy, tak, korona jest. Kości są. O, zobaczcie, widzicie? Kolejna wygrana. Ale fajnie. <laughs> Cieszę się. Może to wiecie, od święta się tak zdarzyło. I tak jak mówię, no one są jeden po drugim, więc fajnie. Świnia mamy. Karty nie widzę. Podkowa mamy. Serduszko mamy i już tutaj się jedna musiała wyłamać. Tutaj mamy pustaczkę, odkładam. Kolejny ekspres losik. Serducho nie ma. Tutaj mamy podkowę, mamy pieniążek też i dolar też, ale niestety pusto. Dalej mamy świnkę. Tak, tak. 12. O, i mamy dwójeczkę. No to super. <laughs> Ja tak się martwiłam, czy chociaż połowa wróci, a tutaj czwórka, dwójka i kolejna dwójka. No to już jestem szczęśliwa. Jakaś nadzieja jest, może to był mój dzień na puszczanie losików. I jedyneczka. <laughs> Nie widzę. No dobra, ale dwójka jest. Dalej mamy kolejną pełną skarbonkę. I zobaczcie, czwóreczka. Pięknie. One naprawdę są praktycznie jedno po drugim. Tymi sekundami się tylko różnią. 12, 17 i ósemeczka. Pięknie. Czwóreczka się trafiła. Dalej mamy 29, Siódemeczka, 17 i 15. No to już tutaj się musiała wyłamać jedna Franca. No to co? Szybka kasa. Siódemeczkę mamy, worka nie mamy, podkowy nie mamy, świnie mamy i kolejna czwóreczka wpadła. Pięknie. Może maluchy w końcu się na mnie czekajcie, nie umiem mówić, odbraziły się. <laughs> Dobra, tutaj mamy karty, nie ma, siódemka jest, dolar jest i serduszko jest. Pustaczek. Kolejny losik. Karty są, dolar jest, korony nie widzę, podkowa i kość. Pustaczek. Dalej. Tutaj mamy. Czemu to tak skrzypi? Podkowa, korona, dolar. O, gwiazda. Już niech skrzypi, nie przeszkadza mi to. <laughs> O matko, ale fajnie. Dolar, podkowa i gwiazda. Super, trzy dychy, zobaczcie. Już wszystko odzyskałam. Ale piękny losik, kurczę. No super. Mega fajnie. Dobra, dalej lecimy. Ze świnią 25. O, i kolejne dwa. 30, 23 i 18. Ale pięknie. A powiem Wam, że puszczałam Keno, jak te losy i w Keno nic. Na 5 liczb, na 6, na 10, <laughs> na 2 później. Jakoś tak nic mi nie chciało wpaść. A tutaj pięknie losy. 29, ósemeczka. Kolejna czwórka. No powiem Wam, że jestem w szoku. W szoku. Super, bardzo fajnie. Szybka kasa. Kart nie widzę. Wiśni nie widzę. Siódemka jest. Worek jest i świnia jest. Ojejku, jeszcze jakby serce wpadło, to bym nie uwierzyła w szczęście, <laughs> ale nie wpadło. Dobra, kolejne. Korona. Nie widzę. Kości są. Siódemeczka jest. Pieniążek jest i diamencik jest, ale niestety pustaczek.
Kolejna szybka kasa, podkowa. I tak, gwiazdeczkę mamy. A, już worek skreśliłam, karty. No i wiśni nie ma. Było blisko, ale nie można za dużo wymagać. I zostały mi, słuchajcie, słówka, dwie sztuki. Tutaj już troszeczkę muszę oddalić, tak żebyście widzieli. Wszystkie 10. Widać? Widać. Dobra. Wszystkie 10 wyrazów i jeden po drugim, tak, słówka. B. Nie ma B. Dalej, dog. D, O, G. Dog mamy. Osad. O. Nie ma S. Dalej rampa. R, A, M. Nie ma P. I co? Demograf. Dwa słowa tylko. A za dwa nam niestety nie płacą. I ostatnie słówka. I to już będzie koniec. Szybko poszło, ale z maluchami tak już jest. Poczekajcie. Dobra, wróciłam. I sobie szukamy las. L, A, S. Las jest. Dalej Bóg, B. No, U nie ma. Już się wyłamało. Emil. E. Nie ma M. Dalej Wanda. N. Nie ma D. Dalej szyja. Z. Nie widzę. Gitara. Gitara jest. Elektra. Nie ma literki K. I terminal. Nie ma M. Czyli słówka tym razem zawiodły, bo jedne i drugie puste. No ale co? Słówkami tam sobie głowy nie będę zawracać, bo losiki, powiem Wam, że się super spisały te maluchy, bo tak, tutaj jest 2 złote, tutaj 4 to jest 6, 7, 8, 38, 42, 44, 46, 50. No to bardzo ładny wynik. Bardzo ładny wynik, tym bardziej właśnie mówię, że to są tak bardzo blisko siebie drukowane, jeżeli chodzi o godzinę, to ładnie, ładnie wyszło. No mega się cieszę. Czyli wyszłam na plusie. <laughs> Mały, ale plus, super. Super, że wpadła taki fajny losik. Zobaczcie, trzy dyszki w losiku za 2 złote. Dziękuję Wam wszystkim za obecność i tak jak mówię, mam nadzieję, że jeszcze w święta uda mi się wstawić. Jeżeli nie, no to po świętach go zobaczycie. Dziękuję wszystkim za obecność. Do następnego odcinka. Buziaczki. Pa, pa, pa.